Witam Cię na moim filmiku o walkach amerykańskiego czołgu M4 Sherman w Afryce Północnej i Europie w latach 1942-1943. Ja nazywam się Damian Jarzyna i jestem autorem tego kanału i bloga DamJarPL, gdzie opisuję historię broni pancernej. To ja? No to zaczynamy. A więc czołg Sherman, jak wyglądała organizacja jednostek pancernych. To jest zdjęcie czołgu Sherman. 1942 roku organizacja dywizji pancernych w wojskach amerykańskich uzbrojonych w czołgi Sherman była już dalece nieodpowiednia i nie pasowała do wymogów pola walki. Dywizjom pancernym, które wywodziły się z kawalerii, za podstawowe zadanie dawano przebijanie się przez linię obrony nieprzyjaciela, nie zaś szturm na zaplecze wroga i utrzymanie terenu, jak to było w armii niemieckiej. W efekcie Amerykanie mieli za dużo czołgów w stosunku do piechoty. W skład dywizji pancernej USA wchodziły dwa pułki pancerne po trzy bataliony czołgów i tylko jeden batalion piechoty na transporterach opancerzonych. Każdy pułk pancerny składał się z dwóch batalionów czołgów średnich, czyli czołgów M4 Sherman, oraz jeden batalion czołgów lekkich, czyli czołgi M3 Stuart, co dawało razem 232 czołgi średnie i 158 czołgów lekkich. Tu jest wymiana silnika w czołgach, jak przebiegała. Po niepowodzeniach w walkach w Afryce Północnej Amerykanie zmienili skład swoich dywizji pancernych. Teraz miało być tylko 3 bataliony czołgów i 3 bataliony piechoty zmotoryzowanej. Czołg Sherman został podstawowym wozem bojowym. 3 kompanie w każdym batalionie były wyposażone w czołgi Sherman. Czołgi M3 Stuart w sile jednej kompanii w każdym batalionie służył do rozpoznania i ochrony tyłów. Dywizja nowego typu posiadała więc 186 czołgów Sherman i 77 czołgów Stuart. Spośród 16 dywizji pancernych US Army zostało sformowane w czasie II wojny światowej, 14 miało nowy etat. Tylko druga i trzecia dywizja pancerna pozostała przy dawnych ustawieniach. Poza tym w wojskach amerykańskich służyło jeszcze 65 samodzielnych batalionów pancernych, które wspierały piechotę w walce. W międzyczasie w ramach reorganizacji alianckich sił pancernych Brytyjczycy postanowili, że w ich dywizjach pancernych będzie jedna brygada pancerna, a drugą zastąpi brygada piechoty.
Teraz powiem o czołgu Sherman na Afryce podczas bitwy o El-Alamein, który był jego debiutem. To jest zdjęcie z tylko czasu walk. W dniu rozpoczęcia bitwy pod El-Alamein, czyli 23 października 1942 roku, w wojskach alianckich, czyli brytyjskiej 8 Armii, dowodzonej przez Montgomery'ego, znajdowało się dokładnie 252 czołgi M4 Sherman. Znalazły się na uzbrojeniu następujących jednostek: 36 maszyn w 9 Brygadzie Pancernej z 30 Korpusu oraz 92 maszyny były w 2 Brygadzie Pancernej 1 Dywizji Pancernej, a w 10 Dywizji Pancernej było 31 maszyn w 8 Brygadzie Pancernej i 93 maszyny w 24 Brygadzie Pancernej, i to było z 10 Korpusu. Każda z tych brygad podzielona była na trzy pułki pancerne, z których każdy składał się z dwóch szwadronów ciężkich i jednego lekkiego. W walkach uczestniczyło także prawie 800 innych czołgów alianckich. Między innymi były to Crusadery, Granty, czyli Lee, Stuarty i Valentine. Kolejne zdjęcie z okresu bitwy o El-Alamein. Pierwsze pojedynki czołgów z udziałem Sherman miały miejsce już pierwszego dnia bitwy, kiedy niemieckie Panzer III i Panzer IV z drugimi lufami z 15. Dywizji Pancernej niemieckiej walczyły z drugą Brygadą Pancerną Brytyjską. Po krótkiej wymianie ognia z odległości 2 km Niemcy się wycofali. Wynik starć to kilka zniszczonych maszyn po obu stronach. W kolejnych tygodniach toczyły się ciężkie walki na wyniszczenie, które przynosiły obu stronom znaczne straty w sprzęcie, jednak to Niemcy odczuli je bardziej, ponieważ nie mogli uzupełniać swoich strat. Gdy wojska Rómmla rozpoczęły odwrót, czołgi Sherman wyposażone w silniki wysokoprężne pokazały swoją niezawodność techniczną. Czołgi Sherman pokazały się z dobrej strony także jako wsparcie piechoty, niszcząc ogniem bezpośrednim stanowiska obronne Niemców. Okazało się też, że wieże czołgów M4 Sherman dobrze chronią przed pociskami niemieckich armat przeciwpancernych kalibru 50 mm, w przeciwieństwie do bocznych ścian kadłuba, które były łatwo przebijane przez niemieckie armaty. Teraz o dalszych walkach na pustyni czołgów Sherman.
To jest zdjęcie z przełęczy Kasserine, gdzie czołgi, ogólnie Amerykanie zostali przetrzebieni przez niemieckie dywizje pancerne, niemieckie wojska. W czasie operacji Torch, alianckiego lądowania we francuskiej Afryce Północnej w listopadzie 1942 roku, czołgi Sherman walczyły w ramach brytyjskiej 26. Brygadzie Pancernej z 6. Dywizji Pancernej. W przeciwieństwie do swoich odpowiedniczek w brytyjskiej 8. Armii, w tej brygadzie liczba czołgów wynosiła 61 maszyn w każdym pułku, co zwiększało jej siłę bojową. Były też w amerykańskiej II Dywizji Pancernej, ale ta nie uczestniczyła w tamtym okresie czasu w żadnych poważniejszych walkach. Podczas walk w Tunezji przeważnie czołgi Sherman walczyły w obronie lub atakowały liczne przełęcze w górach. W kwietniu 1943 roku wspomniana wyżej już 26. Brygada Pancerna ze względu na niepowodzenie Amerykanów sama zaatakowała przełęcz w rejonie Foundok, poruszając się przez pola minowe i będąc ostrzeliwana z boku przez armaty przeciwpancerne. Przełęcz opanowali, niszcząc przy tym 30 dział i kilka czołgów przeciwnika, sami jednak stracili przy tym 40 maszyn. Brytyjczycy wygrali to starcie tylko dlatego, że użyli właśnie czołgów Sherman, a nie gorszego sprzętu. To jest zdjęcie z czołgów generała Pattona w Tunezji. Z kolei Amerykanie z pierwszej dywizji pancernej radzili sobie dużo gorzej wtedy. W czasie obrony Sidi Bouzid jej niedoświadczony trzeci batalion stracił w walce z dużo mniej liczebnymi Niemcami z 21. Dywizji Pancernej aż 44 maszyny, a dzień później stracił drugie tyle, niszcząc przy tym zaledwie 20 czołgów i 35 dział. Przy opanowywaniu samej stolicy Tunezji, Tunisu, Shermany musiały ścierać się z okopanymi i dobrze zamaskowanymi tygrysami, z licznymi długolufowymi Panzer IV oraz działami przeciwpancernymi. Było to dużo cięższe walki niż wcześniej, ale przewaga liczebna i większa niezawodność alianckich maszyn wzięło górę. Teraz przejdziemy do walk czołgów Sherman na Sycylii, którą alianci po opanowaniu Tunezji zaczęli atakować. To jest zdjęcie z tego okresu, jak wylądowali na plażach na Sycylii.
Alianckie siły pancerne biorące udział w lądowaniu na Sycylii w lipcu 1943 roku, czyli to była operacja Husky, składały się z doświadczonej II Dywizji Pancernej US Army, 753 Batalionu Czołgów Średnich US Army, 70. Batalionu Czołgów Lekkich uzbrojonego w czołgi M5 Stuart, też amerykańskiej armii, oraz brytyjskiej 4. Brygady Pancernej i 23. Brygady Pancernej. W dniu inwazji czołgi Sherman z 753 Batalionu Czołgów Średnich wspierały amerykański 16. Pułk Piechoty w odpieraniu kontrataków Tygrysów z 504 Batalionu Czołgów Średnich. Amerykanie zdołali zniszczyć 3 Tygrysy przy stracie własnych 4 maszyn. Tego samego dnia 3. Batalion 67. Pułku Pancernego z 2. Dywizji Pancernej zniszczył około 15 niemieckie Panzer III i Panzer IV. Do 16 lipca 1943 roku skończyły się niemieckie kontrataki i druga dywizja pancerna amerykańska przeszła do działań ofensywnych, zdobywając razem z trzecią dywizją piechoty Palermo i biorąc przy tym 16 tysięcy jeńców. To jest kolejne zdjęcie czołgu Sherman na Sycylii. O ile Amerykanie walczyli po lewej stronie Sycylii, to Brytyjczycy wylądowali na południowym wschodzie wyspy. Czołgi Sherman brały udział w ciężkich walkach na wschodnim wybrzeżu i na północy, zapewniając wsparcie ogniowe nacierającej piechocie brytyjskiej, co później było bardzo typowe na włoskim teatrze wojennym. Teraz przejdziemy do tego, jak sobie radziły czołgi Sherman we Włoszech kontynentalnych. To jest zdjęcie z walk we Włoszech. We wrześniu 1943 roku brytyjskie Shermany wzięły udział w operacjach desantowych na kontynentalne Włochy. 23. Brygada Pancerna i 7. Dywizja Pancerna w ramach 5. Armii Amerykańskiej walczyły w Salerno, zdobywały Neapol i przeprawiały się przez rzekę Garigliano. A 4. Brygada Pancerna Brytyjska wylądowała w Tarencie i w ramach brytyjskiej 8. Armii posuwała się wzdłuż wschodniego wybrzeża w kierunku Sangro. Półwysep Apeniński nie był dobrym miejscem dla szybkich jednostek pancernych. Kiepskie drogi, górzysty teren, liczne potoki i rzeki oraz ciasne uliczki miejskie tworzyły doskonały teren do obrony dla Niemców.
Dajmy do tego bardzo silną obronę przeciwpancerną niemiecką i wyjdzie nam, że czołgi Sherman miały bardzo ciężkie życie w takich warunkach. Do listopada 1943 roku przy utrudniającej ruchy kiepskiej pogodzie siły alianckie zatrzymały się na pierwszej linii obrony Niemców. Była to linia Gustawa. Teraz krótko podsumowanie o walk, jak sobie radziły czołgi Sherman w tym czasie. To jest zdjęcie czołgu używanego przez Brytyjczyków podczas walk we Włoszech. Czołg Sherman okazał się być całkiem dobrą konstrukcją, która mogła śmiało konkurować z niemieckimi czołgami Panzer IV. Natomiast z czołgami ciężkimi Tygrys i Panterami nie było już tak dobrze. Miały one za mocny pancerz i zbyt dobre działo, by móc z nimi walczyć jeden na jeden. Na szczęście ogromna przewaga ilościowa oraz wsparcie z powietrza pozwoliło aliantom na zniwelowanie swoich wad. To tyle na dzisiaj. W następnym artykule opiszę czołgi Sherman na froncie zachodnim w latach 1944-1945. Jeżeli spodobał Ci się ten filmik, to zasubskrybuj proszę ten kanał i kliknij w dzwoneczek, aby dostawać ode mnie kolejne filmy o historii broni pancernej. Zapisz się też na moją listę adresową, a codziennie będę wysyłał Ci linka do artykułów na blogu DamJarPL. Link masz pod tym filmem w opisie. Możesz też mnie wesprzeć na Patronite. Link też masz pod filmem. Z góry dziękuję za wsparcie. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia następnym razem.